W mroku twoja uwaga działa podobnie jak światło, które ukazuje to, co uważasz za ważne. Kiedy skupiasz się na czymś, nadajesz temu wartość, pokazując, że zasługuje na uwagę. Twoja uwaga jest punktem wyjścia do twoich interakcji ze światem, bezpośrednio wpływając na twoje doświadczenia, postrzeganie i w końcu na twoją rzeczywistość. Pamiętaj, że twoja uwaga to jeden z twoich najcenniejszych zasobów, ale jest również ograniczona i może szybko się wyczerpać, jeśli nie jest używana rozsądnie. W dzisiejszym szybkim i hiperpołączonym świecie nieustannie masz do czynienia z wieloma wymaganiami, które rywalizują o twoją uwagę, co może sprawić, że poczujesz się rozproszony i przytłoczony. Wyobraź sobie, że idziesz ciemną drogą, trzymając latarkę, która oświetla drogę przed tobą. Wszystko, co dotyka światła, staje się jasne i wyraźne, podczas gdy reszta ginie w cieniu. W podobny sposób możesz odzyskać kontrolę nad swoją uwagą i wykorzystać ją do kształtowania swojej rzeczywistości w bardziej świadomy sposób. Żądaj sobie pytanie, jak ostatnio kierujesz swoją uwagą? Czy robisz to świadomie i celowo? Czy marnujesz ją na sprawy powierzchowne, które niewiele wnoszą do twojego życia? Uświadamiając sobie, jak korzystasz z tego zasobu, możesz zacząć podejmować mądrzejsze i bardziej efektywne decyzje. Twoja uwaga, którą można porównać do potężnej formy energii, ma moc kształtowania twoich doświadczeń. Tam, gdzie kierujesz swoją uwagę, energia płynie, a twoja rzeczywistość się zmienia. Kiedy świadomie wybierasz skupienie na pozytywnych aspektach życia, twoja perspektywa zaczyna się zmieniać. Jeśli kierujesz swoją uwagę na wdzięczność, otwierasz się na większe poczucie docenienia i szczęścia. Jeśli skupiasz się na miłości, tworzysz środowisko sprzyjające przyciąganiu miłości. Podobnie, gdy wybierasz radość, kultywujesz radośniejsze serce. Twoja uwaga działa jak katalizator, który kształtuje twoje postrzeganie i postawy, głęboko wpływając na twoje interakcje ze światem. To świadome skupienie pozwala ci budować życie zgodne z twoimi wartościami i aspiracjami, przyciągając doświadczenia, których pragniesz. Gdy twoja uwaga jest zsynchronizowana z twoimi prawdziwymi pasjami i celami, pojawia się potężna synergia, która prowadzi cię do stanu przepływu, w którym czas wydaje się zatrzymywać, a twoje działania płyną naturalnie. W tym stanie w pełni wykorzystujesz swój potencjał i możesz wywrzeć znaczący wpływ na swoje życie oraz życie innych. Jak powiedział Albert Einstein, jedynym sposobem na wykonywanie świetnej pracy jest kochanie tego, co się robi.
Skierowanie uwagi na swoje pasje otwiera drzwi do spełnienia i sukcesu. Gdy angażujesz się w działania, które naprawdę rezonują z twoim wnętrzem, twoja uwaga staje się niezwykle skupiona i jesteś w stanie dać z siebie wszystko. W tym stanie zgodności praca przestaje być jedynie zadaniem, staje się wyrazem twojej prawdziwej istoty. To wtedy kwitnie kreatywność i innowacyjność, prowadząc do niezwykłych osiągnięć i głębokiego poczucia spełnienia. Pielęgnując to połączenie między uwagą, pasją i celem, odblokowujesz potencjał do wywarcia trwałego wpływu. Historie, które sobie opowiadasz, a także te, które pochłaniasz, są bezpośrednio powiązane z twoją uwagą. Kształtują one twoje przekonania i wpływają na to, jak postrzegasz świat. Otaczając się nar o wytrwałości i odwadze, budzisz te same cechy w sobie. Słowa, które czytasz, rozmowy, które prowadzisz oraz media, które konsumujesz, wszystko to składa się na obraz twojej percepcji. Każdy wybór dotyczący tego, na czym się koncentrujesz, to szansa na zmianę sposobu, w jaki postrzegasz świat, zamieniając perspektywę niedoboru na obfitość i możliwości. W świecie pełnym okazji, gdzie obfitość i nowe możliwości pojawiają się nieustannie, wyobraźnia jawi się jako kluczowy zasób. Jak powiedział Albert Einstein, wyobraźnia jest ważniejsza niż wiedza. Twoja uwaga jest kluczem, który otwiera drzwi do wyobraźni. Kierując ją świadomie, uwalniasz się od ograniczeń codzienności i wyruszasz w kreatywne i innowacyjne podróże. Kiedy skupiasz się na możliwościach, przyjmujesz mentalność wzrostu i obfitości, co pozwala ci dostrzec szeroką gamę okazji wokół siebie. Otwierając się na nowe idee, perspektywy i rozwiązania, rozwijasz swoje twórcze zdolności, pokonując przeszkody, które mogłyby cię ograniczać. W ten sposób odkrywasz swój potencjał do tworzenia bardziej bogatej i satysfakcjonującej rzeczywistości. Jednak wpływ twojej uwagi wykracza poza twoje własne doświadczenia. Ma również znaczenie dla twoich relacji. Poświęcając pełną uwagę innym osobom, tworzysz atmosferę autentycznej empatii i połączenia. Dalaj Lama przypomina nam, że kiedy mówimy, jedynie powtarzamy to, co już wiemy, ale kiedy słuchamy, możemy nauczyć się czegoś nowego. Praktykując uważne słuchanie i pełną obecność, nie tylko wzbogacasz swoje relacje, ale także wspierasz rozwój i transformację osób wokół ciebie. Kiedy naprawdę słuchasz innych, dajesz im przestrzeń, w której czują się dostrzeżeni, zrozumiani i docenieni. To buduje głębsze więzi i otwiera drzwi do wzajemnej nauki i zrozumienia. Bycie uważnie obecnym umożliwia także oferowanie wsparcia i zachęty, tworząc przestrzeń, w której inni mogą wyrazić się autentycznie. Skorzystajmy więc z transformującej mocy uwagi, bo w niej tkwi zdolność do kształtowania nie tylko naszej rzeczywistości, ale także świata wokół nas. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, jestem niesamowicie wdzięczny za Twój czas i wsparcie. Udostępnienie i skomentowanie znaczą dla mnie bardzo wiele i szczerze życzę Ci cudownego dnia lub wieczoru.